Hej, cześć, siemano, z tej strony Sznubi i witam was w kolejnym odcinku ze Sword Fighter Simulatora. Na start damy sobie Paladin Poundera jako misję, już mamy 11 do oddania, znaczy, wiecie, no, Lost Titan, no to czekamy na noc i w nocy nam się to uda. Ale zostawiłem teraz sobie na dłużej postać właśnie, żeby mi tam dropiło. I patrzcie na to. Pierwsza mityczna broń wydropiona, dwa razy Rapier i to Paladin. Wow, jestem naprawdę w szoku. Wydropiłem. Szkoda, że tak późno, jeżeli o to chodzi, ale wow. Cieszę się bardzo. A teraz czekamy na noc i obstawiam, że będzie 10 Lost Titanów, a później będzie ten jeden krwawy do pokonania. Jakieś takie mam przeczucie. No ale jeszcze to zobaczymy. Dobra, zagubione tytany zostały pokonane. Pójdziemy sobie teraz to oddamy. No zobaczcie w ogóle te pierwsze takie to. Teraz jestem w ekwipunku do expa, bo sobie już zmieniłem na expo w ekwipunek. To na strzała spływa. W ogóle większość tutaj już spływa na strzała. Stevie. Lost Titany czy... A, Blood Knight. Mówiłem. No to teraz musimy poczekać godzinkę, żeby pokonać Blood Knighta. No. Ale super, już będziemy mieć pokonaną. Już będziemy mieć zaliczoną tą misję, ale tutaj... Czemu ja sobie tego wcześniej nie kupiłem? Ja miałem tu 90. Mogłem przynajmniej do tego pewnie wykupić. No dobra. W sumie mam sporo hajsu. <clears throat> To jeszcze cofniemy się i wykupimy sobie stąd. Tak, a tu dalej się zbugowane zostało dziadostwo. Specjalnie siedziałem w nocy, żeby jak najszybciej zobaczyć to. Powiedzmy wam powiedzieć. A zostałem oszukany, kurde. I nic tam nie było. No dobra. No i zobaczcie, to jest mój teraz build na atak. Jak chcę, to sobie ich niszczę, pokonuję. I co? No i mam pokonanego już, mamy pokonanych trzech. Liczę, to już jest ostatnia misja, bo jak mi jeszcze coś wyskoczy, to nie będzie fajnie. I jest 100% mocy na stałe. Let's go. Mamy misję, no misję, co ja mówię? Misję. Mamy całą planszę już z głowy. I w ogóle znalazłem jednego mojego jakby błąd, ze względu na to, że miałem tu wyposażenie i mi się tu usunęły te pety. I ja przez dzisiejszy cały ranek byłem bez trzech petów i nawet tego nie zauważyłem. I mniej expa przez to zdobywam. On coś pisze. Help key. No dobra, mam mu pomóc zabić. Dobra. Pomogę mu. A czemu by nie? Dawaj, hopyk. Będę mu pomagał. O, ogromny plus 2. Znaczy plus 2. Ogromny dwójka.
Dobra. No to ja mu tutaj zabieram się do pomocy. A, i jeszcze jedna rzecz ważna, która doszła w aktualizacji, której wam nie powiedziałem, jest to, że teraz jak jest krwawy księżyc i będzie ten krwawy merchant, to po prostu... Jak to się nazywa? To po prostu można efekty broni sobie przenosić. Czyli tak jak ja mam tutaj potężnego trójkę i zdobędę jakąś fajną broń nową, to będę mógł sobie przełożyć na to fajniejszą broń. Za jakąś tam opłatę tych krwawych kryształów, ale będziemy mogli dostać, nie? Także to jest super. Jak moim zdaniem to jest bardzo super. I chyba tak będziemy robić, ale tak czytałem, to tylko raz można? Ale nie wiem, jak to wygląda, że raz. A co, ja mam teraz chodzić i pomagać wszystkich pokonywać? Dobra, jeszcze paru ci pomogę. Ty chcesz, mam ci pomóc. Czekaj, czekaj, czekaj. No, paru mu pomogę, no. I to w sumie tyle było, jeżeli ten aktualizację. Tego, co mi się <laughs> kojarzy. O, tak, no właśnie. O. To gdzie on idzie? A, tego chcesz zabić, jo? No dobra, to dawaj. No ja ci też z tym też mogę pomóc jeszcze. No i dobra. My się teraz zobaczymy pewnie już na nowej mapie, bo już tu wszystko mamy zrobione. Jesteśmy już kilka dni później. Ja tak sobie dziennie odbieram różne rzeczy. 18 kład. Kurde, może jeszcze... Dobra, mieszam. Tak sobie chodzę i odbieram cały czas rzeczy różne i tak dalej. Otwieram jajka. Codziennie odbieram potki, nie potki. Tutaj teraz zrobimy sobie... Chyba to będzie nasz pierwszy epicki, błyszczący, tak mi się wydaje. Albo może i nie. No dobra, porobimy sobie jeszcze tutaj. <clears throat> Zaraz może jeszcze jajka pójdziemy zrobić. Zobaczymy, ile tych jeszcze błyszczących. Jeszcze chyba jedną dyszkę mogę zrobić, nie? Zobaczmy. Tak, dobra. Trzeci błyszczący. Tych zostawiamy, no bo w sumie 40% niedużo. Ale lepiej nie ryzykować. Wyposaż najlepsze. Dobra, mamy na wyposażone już najlepsze. Tu mamy... Czyli będę mógł jeszcze <clears throat> niebiańskiego zrobić, tak? Czekać, a niebiański to jest ten. I on jest lepszy od tego. Dobra. Idziemy jeszcze, pykniemy sobie niebiańskiego. Kurde, ja w ogóle, szczerze powiedziawszy, nie wiedziałem, że ja mam aż tak dużo hajsu. Pamiętam, że wczoraj, zanim wyłączyłem grę, no to jeszcze poszedłem otwierać sobie jajka. A tu kurde, taka niespodzianka, 18 kład to jest, kurde, no 100 jajek, właśnie, ty jajka, staty, tutaj, właśnie, jajko master, ja zapomniałem o tym, ja to już jakiś czas temu patrzyłem, to miałem końcóweczkę zadania, a tu kurde. Możliwe, że teraz słyszeliście, że pociąg, 5% szczęścia, no stare dobre, 100 jajek. Kurde, no takiego progresu też bym się nie spodziewał, nie no.
Możecie też słyszeć cały czas, jak mój piesek drepta w kółko. Możecie, ale nie musicie. Zobaczmy, ile teraz tutaj wychodzi. A, dalej jest 0,1. Zrobiliśmy <clears throat> te centaurów, zabiliśmy. Zobaczcie, teraz mam tak 70 minut samego tego. Jest sporo, sporo tego. Ja co chwila chodzę na te dungeony i tak dalej, ale tak naprawdę tutaj nic. A, to jest moje, znaczy się zdziwiłem, o co chodzi. A tak naprawdę to nic fajnego nie dostanę. Jakbym był na tym najnowszym, to o, tamto jo. Tamto wtedy bym naprawdę bardzo dużo mógł odzyskać. Zyskać tak naprawdę bardzo dużo jajek. Tak się zastanawiam, czy zbierać tę rzadkę jeszcze, czy nie. Bo tak naprawdę jak tę rzadkę teraz, <clears throat> te Blazed Bat już mam no jest na tym samym poziomie co moje epickie. Tak? Ono jest na tym samym poziomie? Zobaczmy. Bo nie pamiętam w sumie. Tutaj. Tak, oni są na tym samym poziomie. Czyli tak naprawdę już mi się nie opłaca tego zdobywać, tylko same epickie. <clears throat> No to już to odznaczymy sobie, ale tak, oddajmy misję. Trudno, nie będziemy tego robić, nie mam zamiaru co przeciągać. Jeden proton, I think it's so... O nie. Proton Bacon, kolejna broń. Czemu akurat ta broń? Zobaczcie. Gdzie to jest centrum? Tu jest, to jest pewnie to Proton Bacon, a ja to... Ja cię... No zobaczcie, ja mam tak, magicznych sztyletów trochę. Tu klejnot korony, no w sumie zrobię boski, bo czemu nie? Ten, to. Ajajajajaj. No cóż, trudno. No ale teraz najważniejsze. Jeszcze tylko zanim to, no to... Skille wyłączę, bo i tak na razie tego nie mam. Efekt walut. 413. No i teraz ile będę miał? 1, 2. Teraz damy sobie jeszcze potkę na moc i zobaczymy, jak to dużo miałem wyexpa. Ile teraz muszę zbierać? 46 OCD. Co? Ja miałem teraz 3 SPD chyba, tak? Zobaczmy. No nie no, teraz to raczej nie. Chociaż może szybko wyklikam. Zobaczcie, jak to leci teraz. Ja miałem chyba 3 SPD, tak? Czy 4? A tu teraz... Nie, 400, sorry, 420, 320. O jać, ale to i tak strasznie wielki przeskok. Praktycznie nie 10, 100 razy więcej muszę zbierać. No ale no, kurde, a tam nie wiem, no. Będę musiał tak czy siak lepszą broń sobie wydropić. Także przynajmniej tak do 10-15 jakbym SPD uzbierał. Dobra, nie będę tego klikał. 10-15 SPD uzbierał, no.
To wtedy będę na spokojnie centaury mógł farmić. No ale cóż. No dobra, no ja zabieram się za farmienie. Oczywiście w tle będę różne czynności robił, jak na przykład dungeony czy coś. Czy coś, co innego jest do roboty, dungeony, no i rajdy. Bo na wieżę to mi się nie opłaca, bo to, co mnie wstępnie interesuje na początek, czyli te obrażenia, takie jakieś 30%, to są od 40 chyba poziomu wieży. Także to jeszcze długa droga przed nami, jeżeli o to chodzi. Kurde. Wiecie, co mogłem zrobić? Miałem 16 tego, mogłem chociaż te ulepszenia kupić. Tu 5. Ale jestem debil. O Boże, dobra. Ja zabieram się za ekspienie. O, a w ogóle S plus jestem, a teraz co będzie? Ja tak kurde lubię skakać między tematami. Wojownikiem będę. Uaa. No dobra. Ja zabieram się za ekspienie tego wszystkiego. No i pokażemy. Nie wiem, co on tak naprawdę pokaże, bo teraz już tylko ta cięższa mapa. Ta cięższa, mam nadzieję, no myślę, ta mapa została mi. Chyba, nie wiem. Może pozbieram też 450 kład chyba, tak? 350 kład i następną mapę odblokuję. No nie wiem, zobaczymy, co to będzie. Ja jeszcze nie wiem.
<laughs> Powiem wam, ciekawa rzecz się zdarzyła. Stwierdzi... Na nagraniu jeszcze. O kurde, nie no, ale jestem... Ła, stwierdziłem, że pójdę sobie otworzę jajka, nie? Bo tam dzienne dostałem, teraz jeszcze zdobywam tutaj, żeby wrócić do tej mocy i patrzcie na to, jestem w szoku. Tajemniczy. 5,3 tryliona. Jak jestem szczęśliwy. 5,3 tryliona, a tu 800, a tajemniczy ile ma? 1,5 tryliona, ale A jak go jeszcze nakarmimy? Buy Stardust? A, no te. Wiadomka. Max. 8,8. O fucking shit. Nie, wiecie, czemu co to mi się tu na dole pokazało? Co to jest? Dobra, mniejsza, trudno. Niech se będzie jakiś paseczek dziwny. Czekajcie, a jak wejdę w sklep? Nie. A jak wejdę jeszcze raz w Stardusty? Fit? Buy Stardust? A, tutaj może to. Dobra, mniejsza. Mamy tak, 7 i 4, no bo jestem na double, dobra, mniejsza. 7, 4 na double, zakładamy to, wyposażamy, no tak, dobra, zdejmujemy to, wyposażamy to. Mamy ile? 8 i 3, a teraz zdejmujemy to i zakładamy to, 8 i 3. 16 prawie, o kurde, ale się cieszę. 16, 15,97, max dajemy, pyk. 22 prawie, o cię panie, jaki on jest.
Nie, no to teraz trzeba chodzić na te. Ja cię, na rzeczy, żeby... O wow. Posaż najlepszy, mam najlepsze wyposażone już. Tu mamy co, błyszczący, tu błyszczący. O kurde, nie, no dobra, jeszcze nie stać mnie chyba już, nie? 5,9 TD. Tu w ogóle zobaczcie, jakiego kozak smoka typ ma, nie? To już chyba z tych nowych tajemnic, ale wow. Błyszczący, idziemy zobaczyć, czy mnie jeszcze stać na jakiegoś. Zobaczcie, jak teraz, o Jezu, jak moc idzie, coś ja tu zaraz będę miał. No, nie stać mnie. Chyba że, o, wiem, broń sprzedam jakoś, broń. Sprzedaż wiele. To zostawię, ale te klejnoty, tak, to posprzedaję. No to klejnot zostawię w razie czego, ale to posprzedaję. Tu robimy sobie. Wow, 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 wow. Jestem wręcz... Kurde, coś, ale jak włączyłem jeszcze nagranie i mi się trafiło, to jestem... Wow, pod naprawdę wielkim wrażeniem i jestem bardzo w szoku. Cieszę się niezmiernie, nie? To czekaj, jak Stardusty się dostawało? Dungeony? Tak? Znaczy, tak, dungeony. O Jezu, no to muszę tu teraz zacząć biegać cały czas. Non stop. No bo trzeba tego gościa wrzucić na maksa, tak? A nie mam nic już. No ale trzeba go na maksa wrzucić, bo tego to może nie. Ale tego tak. 64 tysiące, uj, dużo, dużo. No mniejsza, ale zbieramy na to, no kurde, zobaczcie teraz na 2,5, po 54, zobaczcie, jak ta moc rośnie, 271. Ja cię. No dobra. To dzięki temu, no to kurde, chwila, moment i będziemy tam koksami na tej nowej planszy. Także możecie się spodziewać w następnych klipach sporego progresu. I w sumie miało być o wiele więcej zrobione, no ale czas mnie goni, a ja chcę po prostu dodać ten odcinek w miarę szybko. No to w międzyczasie cały czas będę sobie latał te dungeonki, nie dungeonki i w następnym odcinku już mam plan taki, żeby jak najwięcej zrobić misji i żeby odblokować już kolejną mapę, ze względu na to, że prawdopodobnie teraz w sobotę będzie, czy za tydzień, Olympus Ride. Kolosem pewnie. Będzie nowa mapa, także chciałbym jak najszybciej się jakby wiecie dostać tutaj, żeby już mieć możliwość jeszcze szybszego progresowania. Także w tym odcinku to będzie na tyle. No i co? Trzymajcie się i do następnego razu. No i w sumie wiecie, a jeszcze mój stworek, a tam pozdrowienia wam takie daję. Zobaczcie, mityczny koks. No dobra, do następnego. Siemaneczko.